Halo, halo, czy mnie słychać?
Moim zdaniem słychać. Dzień dobry, Bartek Kamiński, Paulina Wilk.
Dzień dobry.
To jest pierwszy z 6 filmów, w którym będziemy Państwu prezentować aż 12 premier literackich Big Book Festival 2021. Festiwal zacznie się 25 czerwca, a potrwa do 27 czerwca. No i na tym festiwalu właśnie będą Państwo mieli szansę spotkać się osobiście, fizycznie, z bliska z autorami aż 12 nowych książek. Będzie można z nimi rozmawiać, będzie można brać autografy, dedykacje, będzie można się przytulić, jak tam czytelnik potrzebuje bliskiego kontaktu z pisarzem. A my chcemy wcześniej dać Wam znać, co będzie można poczytać i w 6 takich filmach zaprezentujemy Wam po 2 książki warte Waszej uwagi. No i już Wy sobie sami wybierzecie, co Was interesuje. Dzisiaj ja opowiem o książce Bywalec zieleni. Jest to biografia Bolesława Leśmiana, którą napisał Piotr Łopuszański, chyba największy żyjący znawca tego poety. Bartek?
A ja opowiem o tomie opowiadań Kornela Filipowicza Formikarium.
To może ja trochę pogadałam, to teraz dla odmiany Bartek.
Dobrze, więc Formikarium, Kornel Filipowicz. Wspaniały polski pisarz, zapomniany nieco, który ostatnio do nas powraca. Powraca coraz intensywniej. Ukazała się niedawno świetna biografia pisarza pióra Justyny Sobolewskiej. No a teraz możemy przeczytać jego wspaniałe opowiadania, dla których mianownikiem jest natura, a właściwie stosunek człowieka do natury. Kornel Filipowicz był zapalonym wędkarzem, uwielbiał przebywać na łonie natury, ale jego opowiadania opisują nie tylko samą naturę, czy jak pięknie napisała we wstępie do książki Agnieszka Dauksza, która wybrała dla Państwa, dla nas, dla czytelników te opowiadania, 21 opowiadań z bogatej spuścizny Kornela Filipowicza. Jak napisała we wstępie, pisze Filipowicz o biomaterii, bo Filipowicz ma coś takiego w swoim pisarstwie, że przygląda się jakby naturze, przyrodzie po prostu bardzo z bliska. A jednocześnie pisze o stosunku człowieka w rozmaitych kontekstach fabularnych, o stosunku człowieka do tej przyrody. Mamy tutaj przepiękne opowiadanie tytułowe o chłopcu, który zakłada hodowlę mrówek w mieszkaniu w czynszowej kamienicy. Mamy obraz więźniów obozu koncentracyjnego, którzy po prostu pielęgnują wyrastające na oknach baraków rośliny. Więc to nie są żadne opowiadania o zwierzętach. To jest po prostu wspaniała, wyrafinowana proza Misterne opowiadania wytrawnego prozaika, budzące ogromne emocje i empatię do świata natury. I zaręczam Państwu, zwłaszcza teraz, jak natura obudziła się do życia, jak pójdziecie na łąkę, siądziecie nad rzeką, wejdziecie do lasu, kompletnie inaczej będziecie patrzeć na to, co Was otacza po lekturze Formikarium Kornela Filipowicza ze wstępem Agnieszki Daukszy i z posłowiem Adama Wajraka, a tę książkę wydaje wydawnictwo Znak.
No to jak ty tak z mocnej ekologicznej flanki uderzyłeś, to ja powiem tak. Myślę, że Bolesław Leśmian jest równie dobrym pretendentem do spędzania z nim czasu, nomen omen na łące, o której wspomniałeś, bo Bywalec zieleni to też jest książka, która pokazuje, no właśnie, pytanie, czy poetę naprawdę znanego. Ja jestem ciekawa, jak wielu Polaków dobrze zna losy Leśmiana, jak wielu z nas go jeszcze czyta. Mieliśmy rok Leśmiana. Ja nie mam takiego poczucia, żeby to był autor dogłębnie poznany i tak naprawdę aktywnie czytany. Mam nadzieję, że się trochę mylę, ale nie wiem, jak jest na pewno. I tutaj książka Piotra Łopuszańskiego robi taką pracę, bo to nie jest oczywiście pierwsza książka autora o Leśmianie w ogóle, ale to jest książka, która bierze pod uwagę zupełnie nowe fakty z życia poety, nowe materiały, są tam też analizy tekstów, listów, wspomnień, nawet jakichś drobnych notatek, drobnych informacji o tym, jak poeta żył i co go zajmowało i co go zmieniało. Łopuszański nazywa Leśmiana z jednej strony poetą miłości, bo to był poeta, który kochał, który był kochany i miał takie no, intensywne, emocjonalne życie, ale z drugiej strony nazywa go poetą śmierci, no bo jest to poeta naznaczony utratą, chorobą, oczywiście czasem wojennym, także wielkimi dramatami cywilizacyjnymi i intymnymi. No, poetą, który miał bardzo długie życie twórcze, bo są aż 42 lata pisania, publikowania, w czasie których Leśmian się bardzo zmienia. Ten Leśmian, którego Łopuszański opisuje z późnej twórczości, z późnego życia, właściwie zupełnie nie przypomina swojego młodego, krnąbrnego wcielenia. Co go tak zmieniało, jak to na niego wpływało. To jest taka opowieść, powiedziałabym, w jakimś sensie klasyczna. Jeśli ktoś lubi życiorysy opowiedziane potoczyście, longiem, niefragmentaryzowane, tylko jednak jakoś starające się oddać całość życia, no to to jest tego typu opowieść, która się zaczyna niby oczywiście, ale jakąś zagadką, bo z jakiegoś powodu w akcie urodzenia Bolesława Leśmiana nie ma nazwiska, to znaczy nie poświadczył jego narodzin jego ojciec. Nie wiadomo dlaczego nie on, tylko jacyś obcy ludzie zgłosili jego narodziny i to 6 tygodni po tym, jak one właściwie nastąpiły i poeta przyszedł na świat, więc te zagadki są od początku do końca.
W tym roku na Big Book Festival możecie się spotkać z autorem książki o Bolesławie Leśmianie i Agnieszką Daukszą, która wybrała opowiadania przyrodnicze Kornela Filipowicza. Tę książkę wydało wydawnictwo Znak, książkę o Bolesławie Leśmianie wydawnictwo Iskra, więc dwie bardzo zacne, wiekowe, można powiedzieć, ważne dla polskiej literatury oficyny.
Ale też o nieprzemijającej wartości, przynajmniej jeśli chodzi o prozę Filipowicza, no i oczywiście spuściznę Leśmiana.
No właśnie. No i poezję Leśmiana. Więc z takim mocnym polskim klasycznym akcentem zapraszamy Was na serię premier Big Book Festival 2021. Wszystkie książki już do dostania w naszej księgarni internetowej księgarnia bigbookcafe.pl. I do zobaczenia za tydzień z kolejnymi dwoma zapowiedziami, ale to już nie będziemy my chyba, prawda?
Ale zapraszamy.
Ale zapraszamy. Ktoś tutaj na pewno będzie zapowiadał. Do zobaczenia.